Jak mam żyć bez ciebie, ja nie umiem, ludzie myślą, że jestem czubem, mam to w dupie, bo nie wiedzą, co do ciebie czuję, wbijając mi nóż w serce, nie spodziewałaś się, że zwariuję. Możesz mnie nazwać chujem, że atakuję cię wersami miłosnymi, gdybym tego nie napisał, to dusiłbym to wszystko w sobie, a ty dalej ranisz słowami, koledzy pocieszają kieliszkami, próbuję się utopić w tej pięknej rzece alkoholu, kocha cię monstrum, które od środka zaraz wybuchnie, w końcu to musi nastąpić, ciśnienie wciąż rośnie, bo przybywa coraz więcej złych emocji, bo okazujesz mi zero litości.
Serce pęka, gdy nie ma ciebie, jesteś jak udręka. Nie wiem, jak mam żyć bez ciebie, wszystko mi się sypie. Doceń mnie, doceń mój wers, piszę, bo wciąż kocham cię. Nie wiem, jak już będzie między nami, ale chciałbym się obudzić pośród twojej twarzy. Myślisz sobie, że ja kłamię, ja po prostu wielbię cię słowami. Nigdy więcej nie chcę już być sam, ja chcę po prostu ciebie znać. Teraz żałuję, teraz żałuję, teraz żałuję, teraz żałuję.
Pamiętasz te filmy pod gołym niebem, gdy trzymałem cię w ramionach, czułem się dobrze, a aniele nasze spojrzenia zrobiły zderzenie. Wielkiej miłości brakuje mi od trzech lat twojej czułości. Wciąż oglądam się wstecz i tylko przy tobie byłem szczęśliwy. Wiesz, teraz nie ma ciebie ani mnie. Psychicznie zabiłem się, boję się, że już nie ujrzę cię. Zrozum, skarbie mnie, ja kocham cię i tylko ciebie chcę mieć, a jak nie, zamknę się w sobie. Czy tego chcesz? Wiem, że nadal kochasz, nadal kochasz, nadal.
Serce pęka, gdy nie ma ciebie, jesteś jak udręka. Nie wiem, jak mam żyć bez ciebie, wszystko mi się sypie. Doceń mnie, doceń mój wers, piszę, bo wciąż kocham cię. Nie wiem, jak już będzie między nami, ale chciałbym się obudzić pośród twojej twarzy. Myślisz sobie, że ja kłamię, ja po prostu wielbię cię słowami. Nigdy więcej nie chcę już być sam, ja chcę po prostu ciebie znać. Teraz żałuję, teraz żałuję, teraz żałuję, teraz żałuję.
Już tak jest, że miłość sypie się, nie ma nigdy dobrze, przecież ziomek wiesz, jak w życiu jest. Albo jedno się układa, albo nie. Nigdy więcej nie zaufasz miłości, choćbyś chciał ją mieć. Nie wiesz sam, jak do tego podejście masz mieć. Ja myślałem, że wszystko w życiu łatwiej jest, lecz nie gdy nagrywam, czuję się źle, bo wiem, że nie zauważysz mimo mnie. Ja chciałem być blisko ciebie, tylko w ciebie wierzę, zrozum mnie. Mój aniele, ja za tobą naprawdę tęsknię, szczera prawda. Całe serce do tego wkładam, lecz nie wychodzi po mojej myśli. Wszystko się goi, rana, każdy sen, każdy dzień. Myślałem, że już ujrzę cię znów, ale jednak znów obudziłem się i powiedziałem, że to był tylko sen, tylko sen, tylko sen, tylko sen.